Dzień dwudziestego trzeciego października dwa tysiące siódmego roku przejdzie do historii szkoły w Mielniku. W te wtorkowe przedpołudnie w szkolnej hali sportowej zebrała się uczniowska i pedagogiczna zbiorowość oraz zaproszeni goście, by być świadkami nadania imienia szkole oraz przekazania tej placówce sztandaru. Z myślą o tym działania były podejmowane przez ostatni rok. Imię dla szkoły wybrali uczniowie, nauczyciele oraz mieszkańcy gminy Mielnik podczas wcześniejszego referendum, zaś sztandar ufundował wójt. Sztandar będzie nieodzownym elementem nie tylko szkolnych uroczystości. Nieodzownym akcentem takich uroczystości jest symboliczne wbijanie gwoździ w drzewce sztandaru. Gwoździe wbijali przedstawiciele władz gminy, pracownicy zespołu szkół oraz zasłużeni dla, dla szkoły. Data nadania imienia szkole nie była przypadkowa, otóż dwudziestego trzeciego października podpisano Unię Mielnicką.
My, uczniowie Zespołu Szkół w Mielniku, wobec sztandaru naszej szkoły i w obecności dostojnych gości oraz nauczycieli, wychowawców i rodziców ślubujemy swoją nauką i postawą moralną dbać o dobre imię naszego zespołu szkół.